Jedno miasto, jeden dzień i trzy miliony przejazdów transportem publicznym. Warszawiacy chętnie stawiają na komunikację miejską. Niezależnie od czasu i miejsca, z nią jest nam po prostu po drodze. Gdy mamy odjazdowy pomysł, ale nagle zmienimy plany. Gdy napędza nas pasja, choć stale pogania czas. Albo gdy bierzemy kurs na chwilę relaksu. Zwykle podróże prowadzą do celu, a czasem same stają się celem. Przepis jest prosty. Miejski rower, ulubiona trasa i przed siebie. To nas kręci. Bywa, że oszczędzamy siły na specjalne okazje. Co wtedy? Siadamy wygodnie w jednym z niskopodłogowych autobusów i jedziemy. Jednocześnie po szynach suną tramwaje. Warszawa ma największą flotę niskopodłogowych wagonów w Polsce. Wystarczy wsiąść i odetchnąć. Bo wiemy, że podróż pójdzie gładko i z korzyścią dla jakości powietrza. Jazda jak po sznurku? Raczej po nitce warszawskiego metra oczywiście. Dzięki podziemnym pociągom oraz szybkiej kolei miejskiej w mgnieniu oka możemy pokonać nawet odległe dystanse. Miliony warszawiaków to miliony odmiennych kierunków i planów. Łączy nas jedno. Przekonanie, że podróż to nie trasa z punktu A do punktu B, że tworzą ją chwile, ludzie obok nas, widoki za oknem. Dlatego spotkajmy się w warszawskim transporcie publicznym.